A wiesz, co by wygrało? Tysiąc lwów, czy, je, czy tysiąc, tysiąc kur, czy jeden lew?
Jeden lew. Kury się nie biją.
No to nie wiem. Dawaj, zobaczymy.
Kury rapują. W dzisiejszym odcinku będziemy pojedynkować się jeden versus jeden Animal Tournament i sprawdzimy sobie, które zwierzę wygra. Areczku, to musi być bardzo zacięta walka.
Dawaj, trzydzieści dwa.
No nie, no proste, to jest byczku proste.
Pingwin czy byczek? No nie no, byczku, byczek by wygrał.
Byk by wygrał, przecież byk uderzyłby go z, ro z rogu i on by poleciał, no co by zrobił?
A może pingwin by się zaczaił, skoczył na niego i go dziobał.
Nie, no pingwin pierwszy raz byłby ptakiem lotem. Tak to jest ptakiem nie lotem, a tak to by poleciał. Ból, oczywiście, że ból. Jeszcze czerwony byk w ogóle go rozwalił. Ej, to jest proste!
Grizzly czy... O. No ciężkie, by go tak eagle dziobał, go atakował.
Proste.
Myślisz, żeby go zagryzł? Miś złapałby go?
Myślę, że Eagle co najwyżej mógłby mu oko wydziobać i jakoś, nie wiem, coś tam mu zrobić, ale mimo wszystko grizzly.
No dobra, no to chyba miś.
Mimo wszystko miś.
No chyba tak. A grizzly to groźne są?
No kurde, nie można się przytulać do nich. Black Pantera cause the Fox?
A.
Mimo wszystko mi się...
<laughs> What does the fox say?
No what does the Fox say, kiedy przegrywa? Gościu, chyba chciałeś powiedzieć.
No nie no, pantera.
No Pantera.
Ale się łatwe trafiają, łatwe wybory się trafiają.
Potem będzie trudno, bo to im dalej, tym ciężej. Tiger versus <laughs> Horse.
<clears throat> No mister Horse.
Jaki horse szczęśliwy! To jest horse, kiedy się wystraszył, bo zobaczył Tigera.
Nie no, spierdalać by ten koń by spierdalał.
No tak, no można na niego wsiąść i odjechać co najwyżej. Gorilla versus Anaconda. Widziałem jakiś taki pojedynek na YouTubie.
Uuu.
Był taki.
Tak, <laughs> no pokaż.
Tak!
<laughs> No pokaż, kto wygrał.
Czekaj. Dobra.
<clears throat> Goryl by nic nie zrobił, one są potulne i fajne gorille. Ty faktycznie jest, zobacz jak go pożera.
Patrz, jest, widzisz? No mówię. Ale zobacz na miniaturce, który się boi ten, ten. On przegrał, mi się wydaje.
No.
A to jest Photoshop, wiesz?
Anakonda myślisz? No tak, bo tego nie było nawet. Łamali.
Gorilla versus Anaconda. Wydaje mi się, że Anaconda da...
Ale goryl odpadnie szybko. To da goryl fajny.
No tak, ale wiesz... No dobra, ale to jest ten pojedynek akurat, to nie chodzi o to, co odpadnie, to chodzi o ten pojedynek. W tym pojedynku wygrałaby Anaconda.
No to co by wygrało?
No Anaconda go zgniecie.
Tak myślisz?
Tylko że jeżeli Anaconda...
Człowieku, jakby ten goryl wziął tą anakondę w rękę i by se nią machał jak skakankę. Skakankę by se zrobił z tej anakondy.
No ale ona by się oplatła dookoła niego, ona by się oplatła dookoła niego.
Skakankę by se zrobił z anakondy goryl.
Anaconda jest nie do pokonania, stary.
<laughs> Człowieku.
Jak teraz to przekminisz?
To weź se tą, to weź se tą swoją kurwa anakondę, tego wężyka małego.
No dobra, to biorę.
Ogrodowego.
Lion kontra Crocodile?
Nie wiem, a taki fajny ten lion, taki potulny.
Crocodile. Crocodile. Lion by przegrał, bo krokodyl jest większy. Krokodyle są mega duże w ogóle generalnie, nie wiem, czy ty wiesz o tym.
No, a one nie są groźne chyba.
Nie, krokodyle... Pamiętasz, że kiedyś oglądaliśmy jakiś film i krokodyl jadł rękę drugiego krokodyla, pamiętasz?
No one takie paszcze otwierają.
One sobie łapy ugryzają.
No wziąłbym chyba krokodyla, bo ma pancerz taki, ten lion ma dużo armora.
No krokodyl na pewno.
To by się...
No, Polar Bear <laughs> hipopotamus. Ej, nie wiem, co by mogło wygrać, tak szczerze.
Kurde. Ale ten chłop ja po tam to nic nie robi przecież.
Hipopotam nic nie robi? A ty widziałeś jak...
A on gryzie jakoś?
Arbuza, widziałeś jak gryzł arbuza hipopotam?
Ambuza? Lubisz ambuzy?
Arbuza, lubisz arbuzy?
Ambuzy lubisz jeść?
On jada arbuza i no naprawdę jest dużo bardziej.
No wiem, no one na hita biorą arbuza, ale...
No tak. Moim zdaniem hipopotam.
No ja bym... Ale polar beary są takie potulne chyba.
No Polar Bear też mi się wydaje, że tylko... O, zrób dźwięk Polar Beara, zrób dźwięk Polar Beara.
No to weź hipopotamusa. A czemu? A jak robi?
No bo ty umiesz, bo ty umiesz.
A jak robi polar bear?
No eee. <laughs> No właśnie taki dźwięk wydaje Polar Bear, ale hipopotam jest chyba smaczniejszy, mi się wydaje.
Eee! A, tak? Fajny. No to weź hipopotamusa.
Cat versus hiena?
O, kot hiena.
Nie, hiena.
Ale hieny tak wyglądają jak i garbus.
One się śmieją strasznie bardzo, wiesz?
Ja pierdolę.
Hiena chyba, co?
<coughs> Kurwa, on jest jak, jak jakiś upośledzony wygląda. Taki krótki, kurwa, i garbaty.
No. Hienę daje.
Jest jakieś dziwne połączenie, kamorda.
Der Turtle? Turtle, bo ma tego.
Tortoise. A, a wiesz, że są takie żółwie, co tak gryzą mocno, tak ci chapśnie to człowieku.
No wiem.
Ale ma łeb.
Panda versus owczarek niemiecki. Co by wygrało?
No owczarek. Pandy nie są agresywne, on by się broniła.
No chyba tak. Tak wygląda przynajmniej. <laughs> Pyton kontra zebra!
Zebra pyton, kurwa, jebany.
Takiego pytona to ja w kiblu walę.
A pyton... Zebry nic nie robią chyba.
No, zebra is useless.
Jak to w ogóle taki... Co to za koń kolorowy jest?
Kangaro versus... Kangury się biją, ten...
Leniwiec. Kangury, no one napierają tak, bo musi przejść dalej.
Boksują. One są mocne.
Ale tam mały patrzy.
Cheetos kontra Mus.
Łoś.
A to...
A to łoś tak robi, tak uuu.
<laughs> No to on musi wygrać.
No dobra. <laughs>
Harem... Ten to dupą poświeci co najwyżej, ale i tak najebie.
Mandrill? Mandrill. Man, it's drill. Drill man.
Mandrill. Mandrill wygra.
Mandrill.
On nawija z Alberto.
<laughs> White Tiger, orangutan?
White Tiger Orangutan. Kurde, nie wiem. Ciężki wybór.
Orangutan? Nie no, tiger chyba.
Mówisz?
Orangutan nic nie robi. Fajne są, ale...
On tylko je, A S M R robi.
Ale szlugi jara, no.
Dobra, Rinconcentrators.
Anteater, mrówkojad jebany!
Anteater. Anteater nie wygra.
Kurwa, mrówkojad. Mrówkojad powinno być, <laughs> powinien być pojedynek Anteater versus Ant.
<laughs>
<laughs> Kto wygra? dziesięć tysięcy mrówek czy jeden mrówkojad?
Jak czy Anteater? Nie no, to prosty wybór akurat. Jeszcze ma róg taki do nadziania, ty.
<laughs> Rhino. O kurwa.
Grizzly Bear kontra German Shepherd?
Nie no, chyba Grizzly.
Grizzly, Grizzly, no.
Imo Grizzly, no.
Grizzly.
A teraz już same mocarne tele zostały.
Mandrill hiena. No mocarne w chuj teraz masz totalnie, gościu.
O kurwa. No chyba hiena, nie wiem.
Mi się wydaje, że mandrill. Chociaż hiena go ugryzie.
No ale co on robi? Co ma ryj głupi?
Dobra, hiena go ugryzie. Krokodyl. O! To jest mocne.
Krokodil Rhino.
To jest mocne bardzo.
Rhino by go nadział chyba. No nie zjadłby krokodyl takiego rhinosa.
Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, tak szczerze.
Nadziałby go Rhino chyba, mi się wydaje.
On jest gruby i duży i mógłby go mocą napierać, ale i ten, tym go nadziać, ale tamten by mógł go ugryźć.
Hmm.
Mi się wydaje, że mimo wszystko krokodyl by go pogryzł pod rękę.
Ciężkie się wylosowało.
Obgryzłby go. Obgryzłby go, dałby radę z nim krokodyl.
No ja i Morino.
Moim zdaniem krokodyl.
No to weź se go.
Co teraz robimy? Dobra, dam ci Rhino, żeby było łatwiej go wyjąć później.
No dobra. Aha.
<laughs> White Tiger kontra Python?
White Tiger Python? <laughs> Czy kurwa ten White Tiger to by go wciągnął jak spaghetti tego Pythona.
Python. Moim zdaniem Python by go obkręcił dookoła. Zobacz, na takie paski ma.
Python nie kręci się.
On ma narysowane nawet, jak ten pyton ma się obkręcić dookoła niego.
<laughs> Tak.
No nie widzisz? Dobra, co wygra? On by go udusił, pyton, stary.
No i Imo Tiger.
Co by Tiger zrobił?
I w te węże.
No dobra, no to Tiger. Moim zdaniem nie. Bull kontra Tiger.
O kurde.
Byk. Chociaż nie, poczekaj.
No chyba byk.
Mam takie skojarzenia, jak Tigery są takie mięso duże, ale...
Nie no, Tiger by go może zagryzł, ale nie wiem. Tiger potulny jest.
Ej, zależy! Zależy, czy to jest w kilka osób, czy jeden na jeden.
Z Lil Pumpem na teledysku chodził.
Czy jeden na jeden, bo wiesz, mimo wszystko mi się...
No jeden na jeden, no.
No to Bull, na pewno, bo jest większy.
No to co, dobra.
Zobacz, jakie ma mięśnie.
Hipopotam kontra anakonda?
O kurwa.
To proste.
Chyba hipopotam.
Anakonda. Anakonda, przecież obkręci go.
Serio? Ta, zesra.
No patrz! No patrz!
Zażyga się ten hipopotam.
Patrz.
No to pokaż. Hipo anakonda. No ale go zjadła!
No. <laughs> No anakonda go opierdoliła, patrz.
<laughs> Jaki wielki! Jakie wielkie to!
Dobra, anakonda.
No dobra, to weź anakondę. Ale ona je!
Anakonda może jeść, zapomnieliśmy o tym.
Jak ona tak...
<laughs>
<laughs> Ale ma skilla takiego, kurwa.
Ale ten, ten, jak ten łoś, jak patrzę na tego łosia, to słyszę co ten dźwięk tutaj.
Ulta odpala i go je. Uuu!
<laughs> No tak robi.
No to łoś chyba, no żółw taki nie wiem.
No łoś, łoś, łoś.
Ale w, żółw jest cheatem, bo w pancerz się zawinie i mu nic nie zrobisz.
No kangur kontra Black Pantera, Black Pantera.
Kurwa, kangur jest fajny, tak by nam napisała tak.
No ale ona by go obgryzła, totalnie.
Nie, szkoda.
White Tiger kontra Anaconda. Anaconda!
No i kto zje kogo? No dobra, to weź tą anakondę i no, będzie łatwiej ją później wyjechać.
Anaconda! Muse versus Bull.
O kurwa, alby się rogami zderzyli.
No, a Muse jest chyba większy niż Bull.
Chyba, no duży jest, ale ból chyba jest bardziej silny i agresywny.
Też tak mi się wydaje. Black Panther, jak patrzą na siebie, aż tak jakby ten, miałem się bić.
O kurwa, no nie wiem, to by był ciężki pojedynek.
Mi się wydaje, że Rhinoceros. Rhinoceros mi się wydaje, bo jest duży, potężny, ma ten róg i by go tym rogiem, rogiem nadział, no.
Tak? Dobra, no to weź Rino. No tutaj Grizzly.
Grizzly Bear kontra hiena? Łatwe. Ale się Grizzly trafił, co?
No i tutaj co? Zjadłby taki...
Rhinoceros versus Anaconda?
Przecież jakby go zjadła, to by róg ją przebił.
No, to prawda.
Tą anakondę.
No to wygrałaby.
No to dawaj Rino. <laughs> Ale O P się trafiło.
<laughs> Bull versus Grizzly Bear.
O kurwa. No i mo Grizzly.
Chyba Bull.
No i mo Grizzly.
No jak Grizzly? No bo...
No byk nie jest wcale taki O P.
Dobra. To teraz przekmin, jakie mają ataki, jakie mają skille. Ten wbija się w byk, pierdala się w niego z dziobem i go napierdala.
No ale ten miś jest taki ten.
Co robi Grizzly? Co robi Grizzly?
No on jest akrobatyczny taki w ogóle i by...
On tylko staje na dwóch łapach i robi eee.
No nie, no by go wziął M M A, kurwa, do parteru sprowadził i elo.
Ale tam wisi coś temu bykowi tam na pośrodku. Co to tak wisi?
No coś wisi.
Takie czarne coś, dobra. Ale to co, co wali? Co wygrywa?
No miś.
No dobra, no Jezus, głupie pomysły. Teraz będzie Grizzly Bear kontra niedźwiedź. To jest fajna ra- To Rhino, proste, że Rhino wygrywa.
Nie, Rino. Tak? No dobra, to Rino jest O P, ma w chuj armora i, i róg do ataku.
Rhino jest O P. No bo stary, nie zjesz go, bo się przedziejesz.
<laughs>
Możesz go naciąć wszędzie. Zobacz, jaką ma mordę w ogóle śmieszną. Jakbyś... Spójrz tylko na jego twarz, stary. Spójrz tylko na to, na to tutaj, na ten element.
Jaki ryj.
Jest O P. Wygrywa każdy możliwy pojedynek. Dziękujemy bardzo.